Wybrzmiał ostatni ton melodii, ale największa melodia, jaka odgrywa się tutaj na tych zawodach, to jest melodia charakteru, którego nie widać, a w tych, którzy trenują, to gra. I widać to było w każdym elemencie dzisiejszych siódmych międzynarodowych mistrzostw karate Shin Kyokushin Skarżysko-Kamienna Cup.
Ten, co nie odnosi sukcesów, nie ma charakteru, a walka karate wymaga tego charakteru, żeby zmobilizować się i starać się pokonać przeciwnika. Aczkolwiek musi każdemu, czy wygranemu, czy przegranemu, yy, przyświecać jeden, jeden, jedno motto, że walczymy ze sobą, a nie przeciwko sobie. Yy, karate również uczy pokory, jak również każde zwycięstwo, a w szczególności przegrana uczy pokory, bo trzeba sobie umieć poradzić z porażką. Jak w życiu, nie zawsze jesteśmy na górze, czasami jesteśmy na dole i trening karate, walka karate, a zawody przede wszystkim uczą pokory, szczególnie dla tych, którzy zajmują drugie, trzecie miejsca. Mam nadzieję, że dzisiaj wszyscy, albo większość przynajmniej, osiągnęła swój cel. Dzisiaj te zawody były się w wielu kategoriach. Myślę, że najważniejszymi osobami były tutaj te osoby, które, e, dla, dla których osób był to sprawdzian przed Mistrzostwami Europy. Także życzę wszystkim sukcesów. Mam nadzieję, że po tym mogą wyciągnąć jakieś wnioski, które im ukierunkują do dalszych przygotowań i oby w listopadzie było jak najwięcej zwycięstw w Rumunii.
Podsumowuję, podsumowanie bardzo lapidarne, bardzo krótkie, bardzo treściwe. Praktycznie rzecz biorąc, nic dodać, nic ująć do tych zawodów. One z roku na rok uzyskują blask, mimo trudności, jakie z, są w tym momencie na całym świecie, to jednak karate i ten duch karate daje możliwość, aby ci ludzie byli zdrowi na każdym poziomie, czy to emocjonalnym, czy duchowym, czy fizycznym, i karate to daje.
No, karate uczy wielu wartości i może nie tyle na zawodach, ile w codziennym treningu to wszystko widać. Tam się nabywa twardość charakteru, upór, tam nabywa się szacunku do partnera, do przeciwnika, który potem się przejawia w szacunku do rodziców, do nauczycieli, do osób starszych, czyli jest taki szeroki przekaz samego treningu e, karate. Dzisiaj zawody były bardzo energetyczne. E, piękna aura na zewnątrz, piękna hala sportowa w Kielcach. Także gratuluję organizatorom, gratuluję miastu. Sport to sukces, czasami porażka, ale sport to również promocja i mam nadzieję, że ta promocja Skarżyska Kamiennej, a to na pewno i władzom miasta, i organizatorom zawodów też jest gdzieś tam w, drugorzę-, w drugorzędnym jaką celowo celu ustawione, żeby ta promocja miasta była jak największa. Wszyscy ci, którzy przyjechali ze Skarżyska, na pewno się będą bardzo cieszyć, promować swój sukces z, ze słowami Skarżysko-Kamienne. Jeszcze raz serdecznie gratuluję.
No i tymi słowami może zakończmy tę wspaniałą imprezę, bo warto tutaj było być. Ci, którzy nie byli, na pewno przyjadą w przyszłym roku, mają rok na przygotowania, aby się zjawić tutaj na, w Skarżysku, w tej przepięknej hali i zaprezentować swoje umiejętności, jakie zdobyli, aby przekazać to z innym, przekazać to dalej, bo powiedzmy sobie szczerze, ten, kto tutaj to robi, to niesie ze sobą ogromny potencjał, a ten potencjał jest na lata. Tutaj przyjeżdżają ludzie, którzy znają trenerów od dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu lat i wspominają pierwsze starty. Tutaj dzieci pierwszy raz startowały.
Jak najbardziej. Skarżysko-Kamienna, turniej w Skarżysku-Kamiennej już za rok, kolejna edycja. Natomiast na miesiąc przed turniejem w Skarżysku Mistrzostwa Świata w Kielcach, na które serdecznie zapraszam.
Dziękujemy serdecznie i zapraszamy na kolejne edycje Karate Kyokushin.
Dziękuję serdecznie.